Preparat Orthocide osiemdziesiąt W D G jest fungicydem opartym na kaptanie. Wśród sadowników jest, kaptan jest najbardziej znaną substancją do ochrony upraw sadowniczych. Dzięki, dzięki swojemu specyficznemu mechanizmowi działania kaptan nie powoduje odporności patogenów. Jeśli chodzi o substancję kaptan, mamy wiele produktów dostępnych na rynku. Formulacja kaptanu w postaci preparatu Orthocide W D G Water Dispersible Granule jest cały czas unowocześniana. Tutaj powiem, że preparat możemy bezpośrednio aplikować do beczki, co, co skraca proces przygotowywania cieczy roboczej i co ważne jest, nie ma ryzyka dla sadownika, jeśli chodzi o pylenie substancji, jest całkowicie bezpieczny pod tym względem. Preparat Orthocide ma wysoką skuteczność działania, zwłaszcza w niekorzystnych warunkach atmosferycznych, jak opady deszczu. I tutaj wykazuje bardzo dobrą odporność na zmywanie, nawet do dziesięciu milimetrów opadu. Ta cecha jest, wynika z tego, że preparat ma doskonałe pokrycie liści. Jeśli chodzi o kaptan z preparatu Orthocide osiemdziesiąt W D G, sadownicy znają i w praktyce stosują go w wielu mieszaninach z fungicydami, insektycydami w ciągu całego roku. Jeśli, jeśli chodzi o preparat Orthocide W D G, doskonale wplata nam się w ochronę integrowaną, ponieważ nie ma szkodliwego efektu na faunę pożyteczną.
Preparat Orthocide W D G to idealne rozwiązanie dla sadownika, jeśli chodzi o przełamanie odporności na patogeny. I tutaj sadownicy powinni stosować ten fungicyd w mieszaninie z innymi fungicydami o odmiennym mechanizmie działania. Jeśli chodzi o fungicydy z grupy I B czy S D H I, rekomendujemy dodatek właśnie preparatu Orthocide W D G. Preparat Orthocide W D G jest fungicydem bardzo dobrze znanym wśród sadowników. Jeśli chodzi o terminy stosowania, jak również fazy, roz-, fazy rozwojowe roślin. I tutaj zaznaczę, że preparat jak najbardziej jest bezpieczny w stosowaniu dla roślin. Liczne badania, ponad pięć tysięcy badań na całym świecie potwierdziło, że kaptan nie wykazuje tutaj fitotoksyczności, jeśli chodzi o przyparzenia kwiatów, ordzawienia i tak dalej. Preparat Orthocide W D G ma bardzo szeroki zakres rejestracji w wielu uprawach na całym świecie. Jeśli chodzi o rynek polski, fungicyd ten ma rejestrację w uprawie jabłoni, w uprawie gruszy, w uprawie wiśni i w truskawce.